Cześć, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Dziś mam dla Was przepis na przepysznego kurczaka generała Tso. Tak się nazywa dziwnie, z generałem Tso nie ma nic wspólnego, ale nie będziemy już nazwy zmieniać, skoro funkcjonuje już od wielu, wielu lat, więc skupmy się bardziej na smaku. Zapraszam wszystkich fanów pikantnych potraw do wspólnego gotowania. Wiecie, że ja lubię takie potrawy, ale wiem, że Wy też za nimi przepadacie, więc zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do wspólnego gotowania. Pierwszym etapem gotowania będzie przygotowanie mięska. Mam tutaj w misce już pokrojoną pierś z kurczaka, trzysta gram. Ja w dniu dzisiejszym podam Wam składniki dla dwóch osób. Oczywiście wszystkie jak zwykle znajdziecie w opisie filmu, więc śmiało tam można zajrzeć. Teraz dodam tutaj szczyptę soli, świeżo zmielony czarny pieprz. Ja lubię czarny pieprz, więc dodaję go dużo. I teraz do zamarynowania będzie niezbędne to chińskie wino. Ja Wam podlinkuję w opisie, gdzie możecie nabyć. Dodaję dwie łyżki stołowe. Teraz to razem przemieszam i zostawię na piętnaście minut do zamarynowania. Nie obawiajcie się, alkohol, który tutaj jest zawarty w winie podczas gotowania, oczywiście się ulotni, pozostawiając tylko bardzo fajny, charakterystyczny aromat. W czasie, gdy marynuje się mięso, przygotujemy sos. Tutaj w miareczce mam sto mililitrów bulionu drobiowego, do którego dodam teraz również dwie łyżki tego wina. Następnie trzy łyżki brązowego octu ryżowego, to znaczy octu z brązowego ryżu, w sumie na jedno wychodzi. Następnie jedną łyżkę sambal oelek, będzie pikantnie. Jedna łyżka sosu sojowego. Dodajcie swój ulubiony. Ja dziś tutaj tradycyjnie Kikkomana. I teraz dodam dwie łyżki stołowe cukru palmowego. Teraz dokładnie wszystko zamieszam do momentu, aż się tutaj cukier nie rozpuści. Podlinkuję Wam też, gdzie można taki cukier kupić, a jeśli Wam się nie będzie chciało, to oczywiście możecie nabyć Jakikolwiek, dodać biały cukier, nie stanowi to problemu. Składniki już wymieszałam, dodam teraz ostatni składnik sosu, czyli skrobię kukurydzianą. Dodam jedną łyżkę stołową, dodaję tutaj oczywiście mniejszymi partiami. Wszystko razem wymieszam i odstawię do momentu, kiedy będę używać sos. Oczywiście przed wlaniem później na patelnię trzeba go jeszcze raz przemieszać, żeby tą skrobię, która się osadzi na, na dnie, po prostu dobrze rozprowadzić. Wracamy do kurczaka, który już się zamarynował. Dodaję jedno jajo w całości. Wcześniej sobie rozbiłam na miseczkę, zawsze warto to zrobić, żeby sobie nie zepsuć dania, jeżeli tam w skorupce się coś niedobrego czai, bo to różnie bywa. I dodaję łychę skrobi kukurydzianej, albo nawet półtorej. I teraz wszystko muszę razem wymieszać, aby każdy kawałek kurczaka pokrył się jajkiem i skrobią. Możecie też użyć dłoni, jeśli macie taką ochotę. Nieważne, czym mieszacie, ważne, żeby było dobrze zamieszane. Teraz takiego kurczaczka będę obsmażać na oleju arachidowym. On się tutaj już mocno rozgrzewa. Będę każdy kawałeczek smażyć do momentu, aż nie będzie złocisty. Każdy taki usmażony później kawałeczek przekładam na talerz z ręcznikiem papierowym, żeby sobie nadmiar tłuszczu odsączyć. Po usmażeniu kurczaka dodajemy na patelnię dwie łyżki oleju chili. W prawym górnym rogu pokażę się zaraz Wam link, jak taki olej możecie zrobić w domu w bardzo łatwy sposób. Wrzucam trzy papryczki chili suszone, bo będzie ostro. Następnie dodaję na patelnię wcześniej przygotowany sos. Wcześniej oczywiście zamieszałam porządnie. I teraz cały czas mieszając doprowadzamy do takiej konsystencji troszeczkę takiego jakby kisielku. Teraz do tych ostrych pyszności dodaję kurczaka wcześniej usmażonego.
Trzeba dokładnie zamieszać, żeby się każdy kawałeczek pokrył tymi cudownościami. Ja tego kurczaka będę zajadać z ryżem jaśminowym, bo w tej kombinacji mi najbardziej smakuje. Wy oczywiście sobie możecie ugotować, jaki ryż lubicie najbardziej. Zostawię teraz na mniej więcej minutkę. Ale zanim będę podawać, dodam jeszcze na patelnię cztery posiekane, takie mniejsze ząbki czosnku. Możecie to zrobić wcześniej, ale ja lubię, jak jest czosnek taki tutaj w tym daniu, można powiedzieć, trochę bardziej świeży. Zostawię teraz jeszcze na dosłownie niecałą minutkę. Nałożę ryż i już będziemy mieli komplecik. Ostatni szlif, wisieneczka na torcie, posiekana dymka i nie pozostaje nic innego jak zajadać. Życzę Wam smacznego. Do tego dania będzie doskonale pasowało jakieś zimne piwko albo to, co lubicie. Żegnam się z Wami. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego filmu. Zachęcam jak zwykle do wypróbowania tego przepisu, do komentowania, oczywiście do subskrybowania. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. To zawsze jakoś tak milej na serduchu się robi i człowiek jest bardziej zmotywowany. I oczywiście jak zwykle zachęcam Was do tego, abyście nie bali próbować się nowych smaków. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!